Wiolka Walaszczyk w sierpniu wyszła za mąż! Ha, tak! Tak! Biedę! Ktoś mnie chce! No, naprawdę. Ja już wiem, jak się czują zwierzęta ze schroniska, naprawdę. Znaczy, naprawdę, przysięgam wam, taka była moja pierwsza reakcja na zaręczyny. Naprawdę mnie chcesz, stary? Przemyślałeś to? Nie zostawisz mnie przed wakacjami? Słuchajcie, mi po zaręczynach, naprawdę. Ja nagle codziennie robiłam gulasz, cerowałam mu skarpety, czyściłam po nim kibel, jak się już skończyłeś, kochanie, ja wyczyszczę. Idź, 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 ja wyczyszczę, ja wyczyszczę. Żeby się to nie rozmyślił, nie? Ja powiem wam, że się nie spodziewałam, nie? Wiem, że brzmi jak taka popieprzona misa, nie spodziewałam się, ale naprawdę się nie spodziewałam, bo... Słuchajcie, ale umówmy się, na pierścionek trzeba zasłużyć, poczekać, nie? Tak minimum 3 lata, to tak jest, tak mniej więcej 3 lata, aż facet w końcu po 3 latach uzna, dobra, przez 3 lata nie poznałem lepszej, niech będzie ta, nie? A ja oszukałam system, słuchajcie, my byliśmy 10 miesięcy razem, facet przede mną klęka, praktycznie go nie znam, wyjdziesz za mnie? I wie, to jasne, że wyjdę, stary. Wyszłabym za każdego, nawet gdyby mój ojciec klęknął.
Kojarzycie te pary, które biorą kredyt na wesele, żeby wszystko było takie a potem nie ma jak spłacać? To my tacy nie jesteśmy. Nie mamy zdolności kredytowej, więc... Ale nie, zrobiliśmy wstępny research i się okazało, że przeciętne co łaska za ślub kościelny to kosztuje 700 zł. 700 zł! To znaczy, że ksiądz za 40-minutowe show zarabia więcej niż przeciętny stand-uper. A ma nie swoje teksty. Tak jest. Nie, tak nie będzie. Tak pomyślałem, nie, tak nie będzie. Poszedłem do konkurencji, Urząd Stanu Cywilnego. Okazuje się, że w Urzędzie Stanu Cywilnego ślub kosztuje 82 zł. 82 zł i nikt nas o nic nie pytał, tam czy mieszkamy razem przed ślubem, o żaden śluz, nic. Jedyne pytanie, jakie nam zadali, no to czy nie jesteśmy rodzeństwem, no. A my się nie przyznaliśmy, więc... <laughs>
Ja polecam wziąć ślub, to jest naprawdę świetne przeżycie, tylko że musicie uważać, panowie, musicie na to uważać, bo bierzecie ślub z kobietą, nie? A wiadomo, że każdej kobiecie raz na miesiąc na cały miesiąc, nie? To jest typowe. Mojej żonie, wtedy narzeczonej, właśnie odjebał pierwszy raz, gdy dostała pierścionek zaręczynowy. Ona naprawdę, ona miała: mam cię, zabezpieczyłam się. Jakby nie, to ja się zabezpieczyłem. W każdej chwili mogę cię posądzić o kradzież, to ja mam paragon. Dziękuję za tę brawkę.
Ale ślub zmienia życie, ja nagle ogarnąłem, jak wiele zmienia się po ślubie. Na przykład wspólne kąpiele zmieniają się po ślubie, nie? Bo my przed ślubem braliśmy wspólną kąpiel po to, żeby zacząć romantyczny wieczór. Teraz idziemy, bo płacimy według zużycia. I nagle ogarnąłem po ślubie, że wszystkie rzeczy stały się nasze. Że nagle wbijamy do naszego samochodu. Ona łapie za naszego tableta, wbija na nasze konto bankowe i za nasze pieniądze kupuje pędzle do makijażu nam, no bo wszystko jest nasze. Raz wziąłem, pomalowałem ogrodzenie, się jak nie wiem. Ja mówię spokojnie i tak nałożyłem mniej niż ty na ryj. Także zupełnie nie ma problemu. <laughs> Uuu. Uuu. <laughs> To nie.